Siemanko, siemanko kochani. Jestem właśnie po połowach z Kubą Lipsem, z Man in a Panda i Maćkiem. Zrobiłem łącznie czterysta dwadzieścia kilometrów. Wstałem godzinie czwartej. Byłem na miejscu godzinie siódmej. Czemu robię taki filmik? Znaczy, jest, jest godzina piętnasta czterdzieści dwa. Czyli powiedzmy, że dwanaście godzin, bo i podróż, i to wszystko po kolei, no, zajęło mi tam do, dojechanie do, do i z, i rozładunek, i załadunek, sprzedanie tego złomu na złom, tego co tam wyłowiliśmy. I tu był taki apel, ja to przykleję sobie, tu był taki apel do ludzi, którzy <laughs> myślą, że po prostu takie to wszystko jest proste. Naprawdę, proszę mi wierzyć, że jestem tak zjechany, że lepiej nie mówić. A jak właśnie ktoś tam nie rozumie, tak jak właśnie u Dario, jak ktoś tam miał drugiego czerwca, miał jakiś tam filmik robiony, a był puszczony, puszczony był piętnastego lipca, czy kiedyś tam. Nie rozumiesz? Twoja sprawa, no po prostu człowiek ma życie prywatne, ma inne sprawy jeszcze też na życiu. Produkujemy non-stop filmiki, ja ile tylko mogę filmów. Ostatnio trochę się opuściłem, bo tam mam jeszcze trochę w zanadrzu, ale po prostu są do filmy do obrobienia. I powiem wam, wam tak, e, czemu to, to są jeszcze to, to, to tak mm, dzisiaj jest ten filmik? No temu, że po prostu, no, słuchajcie, no, drodzy moi widzowie, jeśli tu już jest, jest, jesteście u mnie na kanale, bardzo proszę was o komentarz, o subskrypcję, o lajka. To naprawdę was nic, nic nie kosztuje. A dla mnie jako dla, dla twórcy, który, jak zobaczycie zaraz, momencik. Proszę bardzo, czterysta pięć kilometrów, tam piętnaście kilometrów wyzerowałem niechcący, jak tutaj sobie <laughs> przetarłem ten kurz, bo wpadłem taki kurz niesamowity. No i co? Macie. Godzina piętnasta czterdzieści cztery. Tutaj przy okazji zapraszam na kanał kogo? Kanał czysty jest. Wiadomo jaki. Zapraszam do Arturka. O, tu przy okazji Kaczor i Mohony bez spiny. Też do nich zapraszam. No i tak właśnie taki, taki malutki, króciutki filmiczek. dwanaście godzin zajęło mi tam, tam i z powrotem łącznie połowy, rozładunek, przeładunek, zmiana miejsca, jeden, drugi, trzeci, bo mieliśmy trzy miejsca. Dzisiaj tak, pod mostem samochodowym, potem tym kolejowym, potem ta kładka.
O, potem ten rozładunek. No kochani, trochę to tego było. A wy zobaczycie może jakieś piętnaście, dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć minut. Nie wiem, czy Kuba już tam, bo to jest szybki niesamowicie. Eee, Kuba jest niesamowity, jest, jest szybki po prostu, bo kiedy ja dojeżdżam od niego, w ogóle to zobaczcie sobie, dostałem od nich, właśnie od e, Maćka e, i Kuby, dostałem o, takie coś. Zobaczcie. Sandomierz. Fajna sprawa. Ale powiem wam tak, ten Sandomierz jest przepiękny. A jeszcze najfajniejszy adres jest w Sandomierzu. Sandomierz, ulica Ochlapana cztery. Naprawdę polecam to miejsce. Kto wie, to wie, gdzie to jest. <laughs> Ja wiem, gdzie to jest. Tego nie znajdziecie na mapie. Ale dobra, kochani. Niebawem kolejny filmik. A ja lecę odpocząć. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, a ja jeszcze, a zobaczmy jeszcze, ile w ogóle jest, jest stopni, bo... O, zobaczcie, o, tak jaki jestem czysty po połowach. Tutaj upierdzielony jak nieboskie stworzenie. Zobaczymy jeszcze, ile jest stopni. No tak, czyli czterysta dwadzieścia kilometrów, bo tak mówiłem, tam piętnaście wyzerowałem niechcący. No tak, średnie spalanie dwanaście i jeden na sto. siedemdziesiąt cztery godziny, siedemdziesiąt cztery kilometry średniej i trzydzieści jeden stopni w tej chwili jest na słońcu, czy tam w cieniu. Także kochani, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. A ja lecę odpocząć i zaraz się biorę ten filmik obrobić, ale jestem tak zjechany, że musicie mi wybaczyć, ten film będzie w op- opóźnieniu. Nie będzie dwudziestego lipca, ale ledwo żyję. Dobra, do filmiku. Cześć.